Ustawa o emeryturach kapitałowych od ósmego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku wprowadziła zmiany do artykułu trzydziestego trzeciego ustawy o ubezpieczeniu społecznym rolników. Zmiany te polegają na tym, że osobom urodzonym po trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku emerytura rolnicza, czy też emerytura rolnicza wcześniejsza przysługuje pod warunkiem, że skończyły pięćdziesiąt pięć lat kobiety, sześćdziesiąt lat mężczyźni, ale muszą legitymować się, i to jest najważniejsza zmiana, legitymować się ubezpieczeniem wyłącznie społecznym rolników, czyli muszą posiadać sto dwadzieścia kwartałów ubezpieczenia społecznego rolników. Od ósmego stycznia nie zalicza się już okresów zatrudnienia do tych stu dwudziestu kwartałów, czyli musi być, potocznie mówiąc, ubezpieczenie społeczne rolników i oskładkowane wyłącznie w kasie rolniczego ubezpieczenia społecznego, no i wcześniej w ZUS, czyli podleganie ubezpieczeniu społecznemu rolników. Poza tym musi być przekazane gospodarstwo, czyli zaprzestana działalność rolnicza. Tak więc kobiety, które teraz kończą pięćdziesiąt pięć lat, czy ukończą, kończą nawet sześćdziesiąt lat w tym roku, a mają okresy zatrudnienia, bo przeważnie tak jest, że część była ubezpieczona w zusie, było też podwójne ubezpieczenie w latach siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem i do tego mają okresy rolne, czyli może być tak, że mają dwadzieścia lat ubezpieczenia społecznego rolników, dziesięć lat ubezpieczenia w za-, w ZUS. No niestety teraz ten okres zusowski nie zostanie przyjęty i nie nabędą prawa do emerytury rolniczej. Także y, za-, do emerytury y, ustawowej w wieku sześćdziesiąt lat muszą mieć dwadzieścia pięć lat, powtarzam, dwadzieścia pięć lat ubezpieczenia społecznego rolników, a do wcześniejszej trzydzieści lat ubezpieczenia społecznego rolników. Wszystkie okresy zatrudnienia dla tej grupy osób urodzonych po grudniu czterdzieści osiem okresy zatrudnienia nie zostaną zaliczone i oddziały będą odmawiać prawa do emerytury. Ale jeśli osoby te ubiegałyby się o rentę rolniczą z tytułu niezdolności do pracy, to wówczas te okresy ubezpieczenia w ZUS będą do prawa zaliczane i do wysokości.